W Mrągowskiej Straży Pożarnej odbyło się uroczyste przekazanie średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego i sprzętu dla sekcji płetwonurków. Średni samochód ratowniczo-gaśniczy z napędem cztery na cztery na podwoziu MAN kosztował sześćset pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych, z czego komendant główny za pośrednictwem komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Olsztynie przeznaczył na ten cel trzysta tysięcy złotych. Starostwo Powiatowe w Mrągowie wydało dwieście trzydzieści siedem i pół tysiąca złotych, a resztę zapłaciło miasto Mrągowo i gmina Piecki.
Wojewody warmińsko-mazurskiego pana Jana Maścianicy pogratulować serdecznie panu Romanowi Osmańskiemu, który jest naczelnikiem.
Dzięki temu mrągowska jednostka zyskała nowoczesny sprzęt potrzebny do ratowania ludzi.
Ten samochód będziemy wykorzystywać do ratownictwa technicznego, ale jest to samochód uniwersalny i gdy zajdzie taka potrzeba, to również do celów gaśniczych możemy go zastosować.
Samochód ratownictwa technicznego wyposażony jest między innymi w zbiornik na wodę i środek pianotwórczy, autopompę, maszt oświetleniowy, wyciągarkę samochodową i system zraszający. Tymczasem w skład wyposażenia płetwonurków wchodzą praktycznie wszystkie niezbędne sprzęty potrzebne do nurkowania.
Dwa komplety sprzętu nurkowego. To są całkowite wyposażenie takiego nurka. W jego skład wchodzą ubrania nurkowe, ocieplacze, komputery, maski. No ten podstawowy sprzęt taki, który jest niezbędny, żeby nurek mógł działać pod wodą. I oczywiście dodatkowo jeszcze jest konsola plus zestaw głośno, zestaw łączności przewodowej podwodnej.
Sprzęt ratownictwa podwodnego i łączności podwodnej w całości został sfinansowany przez Starostwo Powiatowe w Mrągowie. Jego koszt to sześćdziesiąt tysięcy pięćset sześćdziesiąt złotych.
Bezpieczeństwo przeciwpożarowe jest jednym z najważniejszych obowiązków powiatu mrągowskiego, tak jak każdego powiatu. Powiat mrągowski w szczególności realizuje te zadania. Przypomnijmy, że do Państwowej Straży Pożarnej w tej kadencji trafił już jeden ciężki samochód ratowniczy-gaśniczy, podnośnik dwudziestopięciometrowy oraz łódź hybrydowa. A w dniu dzisiejszym mamy tą miłą okazję, żeby przekazać kolejny ciężki samochód ratowniczo-gaśniczy i żeby przekazać sprzęt nurkowy, który będzie ratował y, życie i zdrowie ludzkie na wodzie.
Na uroczystości przekazania nowych sprzętów gościli samorządowcy, przedstawiciele lokalnych firm, a także wicewojewoda warmińsko-mazurski Jan Maścianica.
Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Olsztynie brygadiera Jana Słupskiego.
Wojewoda pochwalił samorządy za zakup potrzebnych sprzętów.
Rzeczywiście jest tak, że, że jednostka ratowniczo-gaśnicza w Mrągowie, Komenda Powiatowa Straży Pożarnych, trzeba to podkreślić, z ogromnym zaangażowaniem lokalnych samorządów, powiatowego, gminnego, także samorządów Okolicznych, w tym wypadku gminy Piecki, otrzymuje coraz to nowy sprzęt. Parę miesięcy temu to była łódź hybrydowa, dzisiaj dar powiatu mrągowskiego dopełniający, wyposażający tę łódź w odpowiedni sprzęt dla, dla płetwonurków, dla, dla tych, którzy tę łódź mają obsługiwać. No i ten wóz, średni wóz ratownictwa technicznego, z tego co usłyszałem dzisiaj, właściwie jednostka dysponuje samym nowym sprzętem. To cieszy, bo to też jest owoc też, też decyzji, które były podejmowane nie tylko tutaj lokalnie. Chcę przypomnieć, że województwo warmińsko-mazurskie jest jednym z dwóch województw, w którym obok Dolnośląskiego, gdzie wojewodowie nie oszczędzali na wydatkach na bezpieczeństwo, tu ani złotówki nie pomniejszono funduszy na, na program naprawczy i jednocześnie jest ogromny udział, przekroczona została pewna bariera, powiedziałbym, i granica udziału samorządów. To jest też skoordynowane z, dzięki inicjatywie Komendanta Wojewódzkiego Straży Pożarnej i te programy są komplementarne. Program <clears throat> naprawczy, modernizacyjny Państwowej Straży Pożarnej jest komplementarny do, do tego programu wspierania przez samorządy, zarówno szczebla wojewódzkiego, powiatowego, gminnych. I to ogromnie cieszy, bo to służy poprawie bezpieczeństwa obywateli, to jest najważniejsze i, i zaświadcza o, o zaangażowaniu władz zarówno rządowych, jak i samorządowych w poprawę tego bezpieczeństwa i wykazuje, pokazuje rzeczywistą troskę tych władz, a nie tylko słowa. Jednocześnie też jest ważne w innym aspekcie, no poprawia komfort i bezpieczeństwo pracy tych, którzy na co dzień tę trudną misję wykonują, strażaków. I to mnie ogromnie cieszy. Ten nowy sprzęt to także nie tylko poprawa bezpieczeństwa, polepszenie szybkości dotarcia do poszkodowanych obywateli, ale także bezpieczniejsza praca strażaków.
Po uroczystym przekazaniu samochodu technicznego i wyposażenia płetwonurków odbył się pokaz ćwiczeń. Ich scenariusz zakładał, że na skutek nieprawidłowego użytkowania urządzeń grzewczych w pomieszczeniach kuchni restauracji Gościniec Molo dochodzi do pożaru. Pracownicy kuchni zostają poparzeni. Pływający w tym czasie turyści po jeziorze Czos zauważają zaistniałą sytuację, nie zwracając uwagi na ruch panujący na akwenie, czego rezultatem jest zderzenie czołowe dwóch łodzi silnikowych. Jedna z łodzi ulega poważnemu uszkodzeniu, powstaje pożar w komorze silnika. Ranne zostają cztery osoby.
Pokaz ćwiczeń zorganizowało Centrum Zarządzania Kryzysowego w Mrągowie przy współpracy Komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej.